Siemaneczko, ja jestem Łukasz i zapraszam Was na pierwszy odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Farming Simulator 16. Gierka jest bardzo ciekawa, a jeśli nie wiecie, jak jej ściągnąć, to pierwszą opcją jest kupić ją na sklep Play. Za 23 zł chyba, coś tam, nie pamiętam dokładnie. A drugą opcją, jeśli macie Androida na telefonie, jest ściągnięcie ją za darmo, ale nie pamiętam dokładnie, jak to było, więc zapraszam Was na kanał mojego kolegi Maćka. Wpiszcie sobie na YouTube Maciek Wojtuła i tam pod filmami jest podpisane Malicious Game. Chyba tak, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Także pierwszą rzeczą jest to, że jak sami możecie zauważyć, ja troszkę przybliżę, zostają na ziemi ślady. Jeśli ktoś grał w Farminga 14, to wie, że tam tak nie było. Drugą sprawą jest to, że maszyny się brudzą. I to jest całkiem fajne, bo to tak jest bardziej zbliżone do tych pecetowych wersji Farminga. Kolejną rzeczą jest to, że są dodane nowe zwierzęta, mianowicie owce. Wełna jest, z tego co patrzyłem, jest bardzo droga, więc na pewno będzie się opłacało je mieć i im jedzenie dawać, żeby trochę tej wełny naprodukowały. A są jeszcze dwie sprawy. Jedna to jest to, że są dwa nowe surowce. Burak cukrowy i ziemniak. Więc też jest ciekawa opcja. Z tego co wiem, z tych pecetowych wersji właśnie farminga, to one są tanie, ale dużo ich jakby się zbiera. Więc to jakby nadrabia tą cenę. To, że są wydajne. No a jeszcze kolejną jest to, że można w ogóle można się bawić jakby w leśnictwo w tej grze. Mianowicie można ścinać drewno, I sprzedawać w sam sawmillu. Mi się wydaje, że to jest tartak. I ono jest takie całkiem, całkiem z ceną. Jeszcze tylko sprawdzę, gdzie rzepak można sprzedać na stacji. O, i jeszcze ważna rzecz kolejna to, że na start dostajecie po 10 ton każdego jakby zboża i tego warzywa, bo ziemniak jest warzywem chyba. O, właśnie. A propos tych odcinków. Odcinki na początku nie będą zbytnio długie i będą się pojawiały raczej niezbyt często. Zresztą zobaczę. A po prostu wtedy, kiedy będę miał jakby czas. Kolejną sprawą jest to, że czasami mogę się mylić, bo to jest mój pierwszy film, więc troszkę tak stresik jest, ale myślę, że nie będzie to aż takie złe. I właśnie jeszcze jakby dźwięk był trochę popsuty, to wybaczcie, bo pierwszy raz nagrywam, więc... Znaczy się nagrywam pierwszy raz, więc może mogą być małe problemy. Już jedziemy na stację. Stacja jest... O, jakby ktoś nie wiedział, mapka wygląda tak. Tutaj jest stacja, więc dobrze jedziemy. My jesteśmy tu takim jakby z taką strzałeczką. I jedziemy to sprzedać. Traktor nie jest zbyt szybki. Jakoś prędkością nie powala, ale dojedziemy spokojnie. <clears throat> Dobra, już powinno go zaraz być widać na minimapce. O, już widać powoli. To stacja. Tutaj jest jakaś wiata. Tutaj jakiś domek. Mniejsza o to, tu przed nami już powinna być stacja. O, jest. Tutaj już jest syp. Tutaj. Tutaj podjedziemy przyczepką i wysypiemy. No i ładnie. Dostaliśmy około... Miałem przed chwilą 24 chyba tysiące z czymś. Dostaliśmy około 20 chyba 2000, tak gdzieś. Coś mniej więcej. No, a jak źle liczę, to napiszcie w komentarzach. Łukasz, nie umiesz liczyć. Dobra.
O, jeszcze jakby ktoś się pytał, jaki mam telefon, to telefon to jest LG K4. A program do nagrywania to jest Mobizen do LG. Zwykły Mobizen mi troszkę działać nie chciał, więc stwierdziłem, że ściągnę do LG specjalnego Mobizena. To ze sklepu Play też można. Czekajcie, wam troszeczkę może podgłośnię. Możecie nie słyszeć, zresztą ja też nie bardzo słyszę. Nie wiem, coś się z dźwiękiem chyba popsuło, bo nic nie słyszę. Pewnie chyba wy też, ale mniejsza, bez dźwięku też się da grać. O! Tutaj właśnie na mapce jest ikonka, że kombajn jest już pełny. Więc niepotrzebnie odczepiłem tę przyczepę. Weźmiemy, wysypiemy. A tutaj nie było zbyt dużo zboża, bo nie było nawozu, więc tak to jest. Na start dostajemy dwa pola, jak zauważyłem. I pokazuje się też, co posialiśmy na polu. Też jest całkiem ciekawa opcja. Tutaj nam piszą, żebyśmy zawieźli zboże chyba do młynu. Zaraz to zrobimy, tylko jeszcze z silosa wezmę, dosypię trochę. Bo tak się nie bardzo opłaca jechać połową przyczepy. Można od razu trochę sprzedać. Zboże jest tu w pierwszym, dobrze. Tak jak mówię, mogę trochę rzeczy nie wiedzieć, bo nie grałem w tę grę zbyt dużo, więc musicie mi trochę wybaczyć, jak będę się mylił albo coś. Najwyżej mnie będziecie poprawiać w komentarzach. Dobra, jedziemy do tego młynu po tych kropkach niebieskich. Mamy prawie 9 minut na to, więc spokojnie się wyrobimy.
O, a propos zadanek w tej grze. W 14 było tak, że wystarczyło dojechać na miejsce i wjechać w taką rzecz, na przykład w paczki jakieś albo w coś. Wystarczyło wjechać i od razu się pieniądze dostawało. A tutaj trzeba tak, pojechać po przyczepę, która gdzieś tam stoi, nie wiadomo gdzie, może być nawet na samym końcu mapy. Trzeba ją podpiąć i zawieźć tam, gdzie każą. I za to jakiś kokosów się nie dostaje, ale zawsze tam jakaś kasa to. Dobrze, wysypujemy. Jeszcze tylko pokażę wam w sklepie to z drewnem, bo to mnie akurat najbardziej zaciekawiło na początku gry. Ja wam to pokażę. Tutaj gdzieś to było, pewnie minąłem, ale mniejsza o to. O, jest. Leśnictwo. To jest chyba wycinarka do pni, jeśli dobrze pamiętam, z farminga 15 na komputerze. Coś tak kojarzę. Tutaj mamy Ponsse Scorpion Kinga. To jest do wycinania. A tutaj mamy Ponsse Buffalo, chyba do zbierania tego. Tutaj jest pojemność 12 taki kłód, więc całkiem, całkiem. Tutaj mam różne traktory. Na przykład tutaj ten, co my mamy, to jest Hurliman jakiś. Nie wiem, czy dobrze to wypowiadam. Steyr, Sejmi jakiś, Case, Lamborghini, New Holland, JCB i inny case. Tutaj jest MAN, przyczepa do MANa. To jest laweta, pick-up marki Lizard, wózek do naczep, Fliegl. I ten kombajn, co mamy na start, to jest Sampo Rosenlew, jakoś tak. I on 4200 litrów chyba ma pojemności, albo kilogramów, nie wiem. To jest model Comia C6. Tutaj jest Case Axial Flow 7130 i CR 10.90. To on jest strasznie drogi, bo 460 aż tysięcy. Tutaj właśnie jest a propos tych nowych surowców, czy warzyw, czy nie wiem, czy zbóż, nie wiem, jak wy to wolicie nazwać. Tutaj jest Kombajn do buraków. Grimm Roadster 604. To jest do buraków i ma pojemność 6000 litrów, czy tam kilogramów, jak to woli. I tutaj jest Grimm SE260 do ziemniaków i on ma pojemność 9000 litrów. No, litrów, będziemy może mówić bardziej. Tutaj jest sieczkarnia. To kisz. Dobrze, ja jestem już z powrotem. Małe cięcie było. Więc się już wracamy tym traktorem naszym. Zobaczymy, co tam w kombajnie. O, piszą, żeby kliknąć. Dobra, kliknąłem. O, właśnie, a propos tego wszystkiego, to tutaj są podstawowe te początkowe maszyny. To jest chyba kultywator marki Amazon i siewnik chyba Horscha, zaraz sprawdzę. Co do kultywatora to nie mam jakby zastrzeżeń, bo to jest chyba Amazon. Tak, to jest Amazon. A to jest Kuhn, dobrze. Bo ja myślałam, że to jest Horsch. Dobra, trochę się ciemno zrobiło i niefajnie się gra, ale tutaj już na szczęście tylko się wrócić do Dodo. No, na farmę. Tam przy owieczkach i przy krowach są jeszcze takie przyczepy, a przy krowach jest taka beczka, coś w niej się mleko zbiera, nie? A tutaj właśnie jest przyczepa na wełnę. Ona tu stoi od początku i wystarczy im trochę trawy wsypać i tutaj już można już się trochę produkuje wełny. Jeszcze sobie może pojedziemy trochę sprzedać tego wszystkiego, co tam jest. Sprawdzimy, co jeszcze tak w miarę drogie jest, żeby się opłacało jechać. <laughs> Kukurydzę możemy zabrać. To jest chyba drugi silos.